Łódzkie na plus. Podsumowanie tygodnia w skrócie.
Szpital Wojewódzki w Bełchatowie jest pierwszą placówką w naszym regionie, w której wykonywane są operacje urologiczne przy użyciu robota Versius. Urządzenie pozwala na przeprowadzenie precyzyjnej operacji z ograniczonymi nacięciami ciała pacjenta. Mniejsze rany szybciej się goją, następuje też mniejsza utrata krwi. Dzięki temu pacjenci szybciej wracają do zdrowia. Do tej pory takie operacje z robotem Versius były wykonywane jedynie w prywatnych klinikach.
Możemy wejść w taką najwyższą jakość, najwyższą technologię, która właśnie to tutaj w szpitalu wojewódzkim, jako pierwsza w województwie, w ramach systemu publicznego jest dostępna dla wszystkich mieszkańców.
To, co czynimy i robimy, czynimy dla pacjentów, a przede wszystkim, żeby mogli skorzystać z nowoczesnych technik operacyjnych i nowoczesnych technik leczenia w naszym szpitalu.
Nie ustajemy w pomocy ogarniętej wojną Ukrainie. Kolejny transport pomocy humanitarnej dotarł do zbombardowanej Winnicy, a my już przygotowujemy pomoc dla Odessy. Najpotrzebniejsze rzeczy, między innymi środki higieniczne, chemiczne, żywność, koce, ręczniki, pralki, lodówki, przekazujemy również do ośrodków pomocy obywatelom Ukrainy w regionie. Dziękujemy wszystkim, którzy angażują się w pomaganie. Zarząd Województwa Łódzkiego zatwierdził wyniki konkursu, a marszałek Grzegorz Schreiber podpisał z Tomaszem Bębnem pięcioletnią umowę na dyrektora naczelnego Filharmonii Łódzkiej. Będzie to jego trzecia kadencja na tym stanowisku.
Musimy myśleć o tym, jak odbudować relacje z melomanami, którzy wskutek pandemii zmienili sposoby postępowania i podejmowania decyzji. Kolejna sprawa to zwiększenie naszej obecności w regionie województwa łódzkiego. Zdajemy sobie sprawę, że tam mieszka dużo więcej melomanów, niż nam się do tej pory wydawało, tylko że oni działają w mniejszych swoich społecznościach.
Zalew Jeziorsko-Spalski czy Bolimowski Park Krajobrazowy, Góra Kamieńsk. Przez całe wakacje zapraszamy na wycieczki w najciekawsze i najatrakcyjniejsze zakątki naszego województwa. Projekt Turystyczne Niedziele w województwie łódzkim to cykl promocyjnych przejazdów do miejsc ciekawych przyrodniczo w regionie. W ramach każdego wyjazdu zapewniamy bezpłatny przejazd, zwiedzanie z przewodnikiem po wyznaczonych trasach i atrakcjach turystycznych, miejsca na biwak, konkurs ekologiczny.
Warto poznawać walory naszego regionu pod względem turystycznym, pod względem krajoznawczym, pod względem przyrodniczym. Utrwalić w sobie świadomość, jak wyjątkowy jest nasz region.
Trwa cykl spotkań Porozmawiajmy w Łódzkiem. W Krośniewicach z samorządowcami i mieszkańcami powiatu kutnowskiego spotkał się Robert Baryła, członek zarządu województwa łódzkiego. Tradycyjnie po spotkaniu mieszkańcy i zaproszeni goście bawili się na pikniku województwa łódzkiego.
Uwaga! Sensacja! Po raz pierwszy w Polsce cyrk na wodzie. Tylko w Twoim mieście. Unikalne wodne show numer jeden z Ukrainy w ramach światowej trasy. Welcome to Waterland. dwadzieścia ton wody w basenach, dziesięć ton wody w powietrzu, sto pięćdziesiąt fontann, trzydziestu artystów na arenie. Wspaniałe show dla całej rodziny. Musisz tam być. Dochód ze sprzedaży biletów będzie przekazany na pomoc Ukrainie.
Atrakcyjna oferta tylko dla nowych klientów. Przy podpisaniu umowy na pakiet socjalny lub podstawowy oferujemy Państwu internet za darmo na dwa lata. Szczegóły w biurze obsługi klienta Zgierz, ulica Lechonia dwa. Zapraszamy serdecznie. Dzień dobry, Rafał Woźniak. Dziś drugiego sierpnia, wtorek. Zaczynamy i zapraszam na wydanie programu lokalnego. O godzinie siedemnastej w Warszawie i wielu miastach w Polsce zawyły syreny. Uczczono w ten sposób siedemdziesiątą ósmą rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego. W Zgierzu kwiaty oraz znicze złożono na grobach powstańców pochowanych w naszym mieście.
Wczoraj w całym kraju pamiętano o bohaterach, którzy siedemdziesiąt siedem lat temu stanęli do walki w Powstaniu Warszawskim. Nie inaczej było w Zgierzu. Punktualnie o siedemnastej, czyli w godzinę W, rozległ się dźwięk syren alarmowych. Jest on uhonorowaniem heroizmu biorących udział w powstaniu. W rocznicę wybuchu zrywu niepodległościowego uroczystości tradycyjnie zorganizowano na cmentarzu przy ulicy Piotra Skargi. Była to okazja do złożenia kwiatów i zniczy na grobach powstańców pochowanych w naszym mieście. Hołd oddano między innymi Jadwidze Bielskiej z domu Kliszko, pseudonim Szarotka, oraz Danucie Trusiewicz z domu Pieczyrak, pseudonim Jola. Na starym cmentarzu znajdują się groby kilkunastu powstańców.
Młodzieżowy Dom Kultury w końcu doczeka się remontu. Jakiś czas temu w siedzibie starostwa członkowie zarządu powiatu zgierskiego podpisali umowę z wykonawcą. Prace mają ruszyć jeszcze w tym roku.
Centrum Kultury Powiatu Zgierskiego, czyli wszystkim dobrze znany Młodzieżowy Dom Kultury, znajdujący się przy ulicy Długiej, zyska nowy wygląd. Budynek placówki od dłuższego czasu wymagał remontu, o który domagano się od dawna. Lada moment zaczną się prace remontowe, ale to nie utrudni pracy w prowadzeniu zajęć, ponieważ M D E K zostaje tymczasowo przeniesiony.
Placówka się przeniesie do szkoły imienia Staszica w Zgierzu i tam będzie funkcjonować normalnie. Te zajęcia będą tak, jak do tej pory funkcjonowały, a placówka myślę, że już pod koniec roku rozpoczną się prace rozbiórkowe i będzie kompletnie odbudowana. W tym śladzie, jakby tak jak teraz wygląda, będzie tylko z tyłu jakby taki dodatkowy element, który będzie służył za komunikację, dodatkowe toalety, żeby te wszystkie wymogi chociażby związane z przeciwpożarowymi wymogami były spełnione i myślę, że do końca przyszłego roku będzie zbudowana i zacznie funkcjonować.
Budynek zyska dzięki temu nowy, estetyczny wygląd, ale przede wszystkim będzie bardziej funkcjonalny, co na pewno poprawi komfort pracy zarówno instruktorom, jak i dzieciom i młodzieży. Zakres prac obejmuje między innymi przebudowę pomieszczeń, wymianę dachu, okien i drzwi, instalacji wewnętrznych wszystkich mediów oraz termomodernizację.
Budynek od kilkunastu lat powinien być wyremontowany. Było wiele zabiegów, bo to budynek jest w tym momencie w bardzo złym stanie technicznym. Tak naprawdę gdyby ktoś bardzo chciał, to budynek powinien być, myślę, że tak naprawdę wyłączony z użytku, więc bardzo się cieszę, że te środki się znalazły w ramach Polskiego Ładu i on będzie odbudowany, bo w innym przypadku myślę, że w perspektywie roku, dwóch budynek trzeba byłoby zamknąć.
Przebudowa stała się faktem, teraz pozostaje czekać na efekty. Łączny koszt modernizacji to blisko cztery miliony osiemset. Na jej realizację pozyskano dofinansowanie z programu Rządowego Funduszu Polski Ład w kwocie ponad czterech milionów dwustu tysięcy złotych. Pozostałą kwotę uzupełni budżet powiatu.
Prace w tak zwanej nowej części parku na Przybyłowie zostały już oficjalnie zakończone. Nowe ścieżki dla pieszych i rowerzystów również pojawią się w starej części nad stawem, dzięki czemu w komfortowy sposób po jednakowych nawierzchniach będziemy mogli poruszać się po całym terenie parku miejskiego.
Park Miejski imienia Tadeusza Kościuszki znajduje się obecnie w stanie przebudowy. Jest to kolejna z wielu gruntownych modernizacji, przez jakie od kilku lat przechodzi Zgierz. Prace mające na celu przebudowę alejek i wymianę nawierzchni wokół stawu rozwijają się coraz szybciej.
W tej chwili trwa wymiana ścieżek w starej części parku wokół stawu. Tam, gdzie była ścieżka piesza, będzie rowerowa i na odwrót.
Wymieniamy to w związku z tym, żeby tam powstała nowa ekologiczna wodoprzepuszczalna nawierzchnia. Dodatkowo te ścieżki zyskają nowoczesne oznakowanie taką specjalną farbą, która będzie świeciła po zmroku. Będzie można korzystać nie tylko, nie będą mogli z niej korzystać nie tylko rowerzyści czy piesi, ale także na przykład rolkarze czy osoby, które jeżdżą na hulajnogach elektrycznych, też będą mieli, myślę, dużą wygodę.
Mniej wygodną stroną tej inwestycji są utrudnienia dla rowerzystów oraz pieszych, gdyż w niektórych częściach parku pojawiła się już nowoczesna zewnętrzna warstwa chodnika, która wraz ze stopniowym postępem prac modernizacyjnych zastąpi starą nawierzchnię.
Tam można powiedzieć, że już zostały te prace zakończone. Myślę, że kto, kto był, ten wie, kto nie był, to powinien pójść i zobaczyć, jak wygląda tak zwana nowa część parku, gdzie powstało no, przede wszystkim też nowe ścieżki piesze, rowerowe, mała architektura. Oprócz tego mamy bardzo dużo nasadzeń zieleni, kwiatów, krzewów. Także powstała przepiękna strefa barw i kolorów, chociaż tak naprawdę one będą się pojawiały, te, te rośliny, i, czyli kolory i zapachy w różnych porach roku.
Termin zakończenia przebudowy jest przewidziany na koniec sierpnia i wyniesie ponad milion złotych. Do tego czasu władze miasta proszą pieszych i rowerzystów o ostrożność.
Malinka stwarza idealne warunki do bezpiecznego zapoznania się z żeglarstwem. W tym tygodniu trwa już ostatni turnus półkolonii, na których dzieci przechodzą szkolenie żeglarskie. Jak mówili nam młodzi uczestnicy, były to kolonie pełne wrażeń, pozytywnych wartości i niezapomnianych przeżyć.
Zgierska Malinka stała się akwenem nauki żeglarstwa dla dzieci i młodzieży uczestniczących w półkoloniach żeglarskich. Każdy z uczestników posiadał swój jacht klasy Optimist służący do nauki żeglarstwa, który był wyposażony w łączność radiową z terenem. Zajęcia odbywały się z podziałem na dwie grupy, z których jedna przy pomocy instruktorów odbywała szkolenie z zakresu podstaw żeglarstwa, zaś druga brała udział w zajęciach basenowych.
Korzystamy tutaj z uprzejmości władz miasta i MOSiR-u Zgierz, gdzie udostępnia nam obiekt nowo zmodernizowanego teraz ośrodka wypoczynkowego na potrzeby półkolonii i organizacji no, wypoczynku dla młodzieży z naszego miasta. Od ponad dziesięciu lat prowadzimy szkolenia żeglarskie w postaci półkolonii i przez pięciotygodniowy turnus przy pomocy tych małych łódeczek, które znajdują się na tamtej stronie, Próbujemy wpoić tajniki żeglarstwa dla młodych osób, dla początkujących żeglarzy.
Ponadto w szkole podstawowej w Dąbrówce Wielkiej odbywały się zajęcia teoretyczne dla każdego z kursantów. W celu dalszego praktycznego doskonalenia między innymi spływania sportowego podczas zajęć na pływalni oraz prawidłowego zachowania się w sytuacji nieoczekiwanego wpadnięcia do wody.
Całe szkolenie na wodzie odbywa się pod okiem wykwalifikowanych instruktorów i dzieci obowiązkowo muszą być wyposażone w kamizelkę asekuracyjną, która przed każdym zejściem na wodę musi być przez nas sprawdzona. Natomiast dzieci, które nie potrafią w ogóle pływać, zakładane są oczywiście kamizelki ratunkowe w razie jakiejś wpadki do wody. Ostatni dzień piątkowy kończymy zawsze takim zabawą na wesoło, gdzie są wyścigi na łódkach oraz na bitwie morskiej, która kończy się oczywiście zmoczeniem całego stroju do ostatniej suchej nitki.
Najbardziej podobało mi się pływanie na żaglach oraz pływanie na bananie ostatniego dnia.
Mi najbardziej się podobało pływanie na żaglach i pływanie na basenie.
Pięciotygodniowy turnus żeglarski odbywał się od poniedziałku do piątku. Poza interesującymi zajęciami dla dzieci i młodzieży była to również dobra zabawa na świeżym powietrzu, która dopełniła całość atrakcji.
Na dziś to już wszystko. Ja się z Państwem żegnam i miłego popołudnia życzę. W piątek zobaczy się z Państwem Ola Gębicka. Pozdrawiam.